Tak dobrą bagietkę kupisz tylko we francuskiej piekarni. No chyba że zrobisz z tego przepisu. Uwaga, podaję przepis. Do naczynia miksującego dajemy trzysta trzydzieści gramów wody, dziesięć gramów drożdży, podgrzewamy dwie minuty trzydzieści siedem stopni, obroty jeden. Następnie dodaję pięćset gramów jasnej mąki, jedną łyżeczkę soli i wyrabiam ciasto przez cztery minuty. Zostawiam do wyrośnięcia na półtorej godziny. Następnie ponownie wyrabiam krótko ciasto i zostawiam na trzydzieści minut. Po tym czasie ciasto wyciągam na oprószony mąką blat. Krótko zarabiam, ciasto ważę i dzielę na trzy równe części. W każdej z nich formuję małą kulę i zostawiam ponownie do wyrośnięcia na dwadzieścia minut. Wyrośnięte kule lekko spłaszczam, a następnie dłuższe brzegi ciasta zagniatam do środka, formuję wałek. Wałki ponownie zostawiam do wyrośnięcia na trzydzieści minut i w tym czasie nagrzewam piekarnik do dwustu pięćdziesięciu stopni. Do piekarnika wkładam słoik z wodą. Dom podczas pieczenia bagietek pachnie tak, że domownicy nie mogą się ich doczekać. A jeśli Ty marzysz, żeby Twój dom tak pachniał, to skorzystaj z promocji Rat Zero na Thermomix. Zapisz rolkę, bo później będziesz jej szukać. Albo od razu zadzwoń.